To jest auto. To za to jest hulajnoga, a to jest rower. Mówię wam to dlatego, że jak już widzicie po tytule, co dwadzieścia minut muszę być w innym pojeździe. I chyba nie powinno być to aż takim problemem na początku, ale później może już być ciężko. Więc oficjalnie od teraz zaczyna się nasz challenge i pierwszym pojazdem, do którego wsiądę, jest auto. Zadanie zaliczone. Ale na dzisiejszy odcinek mam przygotowane parę zadań i będę je losować na kole fortuny. Więc poczekajcie, zakręcę kołem i zaraz się z wami widzę. Okej, zakręciłem i muszę znaleźć pięć rzeczy w tym pojeździe, które po prostu bardzo często używam. Generalnie mam naprawdę bardzo duże szczęście, że akurat wylosowało mi się to, jak mam auto. I ja, widzowie, muszę otworzyć drzwi, bo po prostu nie mogę, jest tak gorąco. Ale wracając, mamy tutaj schowek i muszę coś w nim poszukać. Okej, pierwszą rzeczą jest guma do żucia, bo ja bardzo często żuję, żuję gumę. E, trzecią są klucze, no bo kluczy bardzo często używam do otwierania domu, w sensie drugą rzeczą. Kolejna, kolejna rzecz to chusteczki. Co prawda nie były w tym schowku, tylko tym, ale też się liczy. I ostatnią rzeczą, którą znalazłem tu, yy, są paluszki. Zadanie zaliczone i pojazd też, więc widzimy się za dwadzieścia minut. Okej, widzowie, minęło kolej... minęło dwadzieścia minut i teraz zastanawiam się, jaki wziąć pojazd. Tak szczerze, to chyba będzie to hulajnoga, bo rower chcę sobie zostawić na potem, a więc idę po hulajnogę. Okej, jak widzicie, mam już swoją hulajnogę. Muszę wylosować jakieś zadanie i błagam, żeby było do zrobienia. Widzowie, po prostu nie wierzę, jakiego ja mam farta. Myślałem, że muszę przejechać się pojazdem chociaż metr. Jakby mi się to trafiło z samochodem, to byłby problem. A tak to zadanie zaliczone. Mamy kolejne dwadzieścia minut i wydaje mi się, że już wyczerpałem limit szczęścia i zaraz będzie tylko gorzej. No witam po dwudziestu minutach. Słuchajcie widzowie, teraz mam problem. Nie wiem totalnie, co wziąć, ale chyba będzie to rower. Mam jeszcze w głowie dwa pomysły, czyli no w sumie rower i rolki. Biorę rower. Okej, widzowie, jak widzicie, ja już jestem na rowerze, ale muszę teraz wylosować zadanie. Wylosowałem zadanie. Tak jak myślałem, szczęścia się wyczerpał. Mam pojechać do najbliższego sklepu i kupić, i kupić tam co najmniej jedną rzecz. Do najbliższego sklepu mam około dziesięć minut w jedną stronę, a mam na zadanie dwadzieścia minut. Pędzę po plecak. Widzowie, plecak mam, e, muszę śpieszyć, no telefon muszę odłożyć do plecaka, no bo mówmy się, byłoby to strasznie nieodpowiedzialne, jakbym jechał y, z jedną ręką w telefonie. Okej, słuchajcie, widzicie, ja już dojechałem, jednak aż tak źle nie jest, bo na rowerze jechałem około sześć minut. Idziemy do środka coś kupić. Widzowie, i zakupy życia zrobione.
Paluszki za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Pędzę do domu, żeby zdążyć. Okej, widzowie, jak widzicie, ja już dojechałem. Jestem trzy minuty przed czasem, więc w sumie to za trzy minuty losowanie. No i nowy pojazd. Okej, widzowie, jak widzicie, ja teraz jestem w domu i miałem pomysł, żeby zadania tutaj, bo już wybrałem sobie rolki. Zastanawiałem się, czy rolki to na pewno pojazd i sprawdziłem i oczywiście się okazało, że rolki to, to nie jest pojazd. Teraz mamy problem. Duży problem. Totalnie nie mam pomysłu, co mogę pójść. Teoretycznie mógłbym wejść do autobusu, ale na naszej drodze teraz jest remont i nie, nie ma autobusu, więc musiałbym znowu pójść na inną ulicę, a to by mi zajęło dużo czasu. Ale dobra, idę, bo nie mam innego pomysłu. Widzowie, zakładam buty i biegniemy na autobus. A, i wylosuję zadanie. Okej, widzowie, wylosowałem wam totalnego farta, bo nie muszę nic zrobić, więc wystarczy, że do niego wsiądę i wysiądę. Nawet nie muszę nigdzie jechać. Idziemy, idziemy! Mamy dokładnie dwadzieścia minut. Trzymajcie kciuki, żeby się udało. Widzowie, jestem pod, przy... jestem pod przystankiem i jest delikatny problem, bo ja problem, no tu macie zaburowane, no bo nie mogę wam pokazać, na jakiej ulicy jesteśmy, ale niekoniecznie znam się na przyjezdach autobusowych i nie wiem, jak to sprawdzić. Ja, widzowie, jestem załamany, bo ja nie wiem po prostu, czy ja zdążę, gdzie ten autobus jest. Oby moja mama mi odpisała. Widzowie, jesteśmy uratowani, autobus ma być za pięć minut. Mam nadzieję tylko, że nie utknę w tym autobusie, bo mam wyjść i wy. Wyjść, wejść i wyjść. Uwaga, szybka akcja. Wchodzę i wychodzę. Chyba w życiu nie robiłem głupszej przejażdżki, ale zadanie zaliczone. Wracam, bo za siedem minut moje losowanie. Widzowie! Do nas przyjechał mój wujek i on ma elektryczną hulajnogę. Już wiem, jakie zadanie robię. Już wiem, jaki pojazd wybieram jako następny. Nie, mamy elektryczną hulajnogę.
Ej.
To jest mojego wujka i mój wujek zaraz zejdzie na dół. I muszę się na niej przejechać dziesięć, dziesięć metrów, bo zakręciłem tam kołem fortuny. No witam, widzowie. Widzowie, zadanie zaliczone, bo dziesięć metrów to na pewno było. Ale czajcie, że ta hulajnoga może jechać pięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. My jechaliśmy najszybciej dwadzieścia cztery. Ale zadanie zaliczone i widzimy się za dwadzieścia minut. Okej, widzowie, minęło kolejne dwadzieścia minut. I słuchajcie, jest ze mną Klara. Jeśli nie znacie Klary, to prawdopodobnie nie subskrybujecie mojego kanału, więc go zasubskrybujcie. Klara występowała w tym oto filmie. I generalnie Klara pożyczy mi deskorolkę i wylosowałem na kole fortuny, że co mam z nią zrobić? Gratulacje. Deskorolki nie ma. Jakiś trick shot.
A zaparowała deskorolkę.
Powodzenia, ja i deskorolka, nie umiem w ogóle jeździć. Ja szukania deskorolki.
Tam jest.
Klara, co ty zrobiłaś? Moja siostra znalazła. Deskorolce nigdy.
I w tym momencie na niej stoję, więc pół punkta mamy i muszę zrobić jakiś trickshot. A ty umiesz jakiś trickshot na deskorolce?
Kiedyś umiałam, ale teraz niezbyt.
No to fajnie. Czy to można na... To można nazwać jako trickshot?
Nie.
To pokaż mi.
Tak każdy umie. To jest tak jakby...
To pokaż mi jakiś trickshot, a ja go będę naśladować.
Czekaj, bo ja dawno tego nie robiłam, ale kiedyś umiałam zrobić takie coś. Że w sensie dwoma nogami na tym staję i to się przewala.
Okej. Chyba rozumiem. Okej, widzowie, dwoma nogami.
No, musisz na to stanąć.
Ja... Ja się przewasę. No, skąd ja o tym wiedziałem? Nie, ja tego nie zrobię.
Czekaj.
Spróbujemy skoczyć na deskorolce.
Wy, wy, wywalisz się.
No, przed sekundą nawet stać nie umiałem, ale widzowie, pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim, dlatego e, założę kask, żeby na pewno było bezpiecznie.
Wcale nie stałeś tutaj, wcale.
Wcale.
No, wcale.
Dobra, uwaga. Ja mam na tym podskoczyć.
Wow.
Normalnie profesor.
Wow, nie no, jeszcze lepiej.
Czy to można było uznać jako trickshot?
Nie.
Ale delikatnie skoczyłem! Próbujemy dalej. Wiecie co, widzowie? Poszukam na YouTubie jakichś prostych trickshotów na deskorolce. Okej, widzowie, znalazłem i generalnie chodzi o to, że jak jadę, to muszę zrobić e, mniej więcej coś e, takiego. Na pewno to się uda. Tak by the way, podczas jazdy, nie? Jadę. Genialny trickshot! Gratulacje! Że jeżeli coś mi się stanie, to teraz tu macie napis coś mi się stanie. Ciekawe, czy macie ten napis. Znaleźliśmy, widzowie, kolejnego trickshota. Idziemy sobie, tylko powinien być fajny krawężnik, którego nie mamy. Okej. Ciekawe, trzeba coś wymyślić. Tym pomysłem jest ukradnięcie cegieł od sąsiada. Musi być tu, o, o, o to chodzi, widzowie. Widzowie, musimy zjechać.
To ci się rozwali.
Jest taka możliwość. Ja się boję po prostu. No jeżeli tak przegram ten odcinek, to to będzie jakaś masakra. Widzowie, zostało mi dokładnie, uwaga, siedem minut na zrobienie jakiegoś trickshota.
Nic nie zrobiłem.
Widzowie, Klara to zrobiła. Ja nie wiem, jak tak, mo- co, jak to jest możliwe? Ja nie rozumiem.
Magic. Czekaj. To to musisz tak stać nogą ten na cegrę i na deskorolce.
Mhm.
No i wtedy stajesz na to, robisz tak. I wtedy pochylasz tą nogę tu.
Okej, spróbujemy.
No. Nie, trochę dalej noga. Ta noga trochę dalej.
No już spróbuję.
Na ta trochę, no tu.
I co?
No trochę dalej. No i tą nogą się oprzyj.
Nie ma opcji.
No ale wtedy nie zrobisz tego. Nie.
Gratulacje.
<laughs> Brawo.
<laughs> Jeszcze raz. To jest do zrobienia.
No.
I to się nazywa trickshot, widzowie.
Dalej stopa.
I co?
No i teraz tą się oprzyj o... No. Nie, trochę dalej stopę musisz.
Ale jak zrobić? Zrobić takie coś?
Nie. Musisz zrobić tak, a potem to, to złapać.
Mm.
Źle! Z złej strony.
A, no rzeczywiście. Ale mam, widzowie, trenerę. Trenerka. Tre... Co? Nie, nie, nie ważne.
No.
Mam! Nie, nie o to chodziło. Ja wiem. Wy, będzie, wy będziecie rozczarowani. Jakby kto, jak ktoś umie dobrze jeździć na deskorolce, to ja przepraszam, przewincie ten filmik, bo ja wiem. Nie można na to patrzeć.
Co to było?
Ała! Moje kolano! Widzowie!
Nie róbcie tego w domu.
Nie, nie róbcie, absolutnie nie. Jeżeli nie umiecie jeździć na desce, to po prostu nie jedźcie. Albo uczcie się od profesjonalnego trenera, bez urazy. Oto.
No, prawie, prawie było.
Okej.
Wyglądasz jak jakaś... No dziwnie wyglądasz w tym kasku.
Nie wiem.
Tyle brakowało.
No, trochę tak. E... A! To jakby...
Nagrywać. Widzowie, zmiana lokalizacji, tak kazała powiedzieć Klara, bo w ogóle śmieszna akcja, przyjechał do nas wujek i oczywiście on nie zauważył tej deskorolki i perfekcyjnie wjechał ją autem. Wiem, super.
Przeżyła. Na szczęście.
No, przeżyła. Ale widzowie, brakuje milimetrów. Uwaga, patrzcie. Kuźde, bym złapał i by było. Zostało nam trzy minuty. Super. No gratulacje, naprawdę.
Dobra, niech będzie.
Jest dobrze.
No, niech będzie.
Widzowie, Klara mi zalicza, mamy to. Nie przegrałem tego odcinka. Zadanie zaliczone, idę chwilę odsapnąć i myśleć, co, jaki pojazd może być następny. Okej, widzowie, minęło kolejne dwadzieścia minut. Teraz generalnie wpadłem na trzysta jaki pomysł, żeby pojechać przy kawiarni naszej jest takie, są takie małe skutery. Ale wtedy spytałem się mamy, czy przypadkiem nie mamy takiego w domu i okazało się, że mamy, tylko on jest na strychu. Żeby nie męczyć mojej mamy, to ja tam wejdę z Klarą na strych i poszukamy tego motora i mamy na to dwadzieścia minut. Okej, wylosowałem i uwaga! Muszę zjechać z krawężnika, więc wydaje mi się, że dam radę. Okej, widzowie. Oho, długo nie trzeba było czekać. W sensie szukać. Mamy to i... <laughs> Przecież to jest jakiś żart. Na tym filmie po prostu się upokorzę. Ale dobra, musimy to zdjąć. Uwaga! E, poczekajcie, odłożę na chwilę kamerę. Widzowie, nasz pojeździk gotowy do użytku. Nawet poczekajcie, patrzcie. Po muzykę! Kozacko, muszę zjechać z krawężnika. Dobra, uspokój się.
Nie słychać pewnie.
No pewnie nie. Siadamy. Jak połamie, nie moja wina. No cicho. Fajnie, uwaga. Jedziemy. Ciekawe, co sobie o mnie pomyślą ludzie w internecie. Zjechałem! Uhu! Klara, ty się może przejedź.
E, nie. Ja, ja to złamię.
Wstań tutaj, wstań tu na chwilę. Patrzcie widzowie, skuterek w porównaniu do Klary.
Mam metr sześćdziesiąt trzy.
No.
Więc...
Widzowie, zadanie już zaliczone, ale teraz przez te czterdzieści minut muszę sobie wymyślić, jaki pojazd mam zrobić, bo teraz mam dwadzieścia minut przerwy.
No bo umówmy się, to trwało pięć minut. Później dwadzieścia minut kolejne, żeby wykonać zadanie, no i przejechać się na jakimś pojeździe. Gdzie ciężko. W ogóle jak możecie zauważyć, już się ściemnia. Generalnie widzowie, idę właśnie z Klarą, już zaliczyliśmy tamtą godzinę, no ale tej już mi się nie uda zaliczyć, no bo nie mam żadnego pojazdu. Już i tak yy, za dwadzieścia minut musiałbym to zrobić. No więc niestety na tym musimy kończyć. I tak już mam, jestem na wyczerpku sił. Dlatego koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę, a my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Na razie!